To jest podcast wydawnictwa Mac Edukacja, zatytułowany Kącik tematyczny, a prowadzę go dziś dla Państwa ja, Hanka Warchałowska. Zapraszam serdecznie. Szkoła Drobnych Przyjemności, czyli o tym, jak rytuały i osadzenie w tu i teraz pozwala nam czerpać z życia pełnymi garściami. Bo któż z nas nie chciałby właśnie w ten sposób raczyć się życiem? I tak to jest, że jedni po prostu mają, a inni skupiają się raczej na tym, że nie mają, że im brakuje, że nawet jeśli wydawałoby się pozornie, że mają całkiem dużo, to i tak znajdą ową dziurę. I tu przychodzi mi na myśl taka myśl o obfitości i brakach. I ja mogę o swoim przedszkolaku też pomyśleć w takich kategoriach. Czyli czego on jeszcze nie potrafi, czego potrzebuje go nauczyć, no czego mogliby go oczywiście nauczyć rodzice, no bo to też jest ważne, versus obfitość, czyli to wszystko, co ma. Jest kreatywny, potrafi się odnaleźć w nowych sytuacjach. Jak byliśmy ostatnio w muzeum, to spojrzał się i od razu wiedział co i jak. I tak sobie myślę, że możemy w ten sposób myśleć o wszystkim. I być może kojarzycie Państwo film o Foreście, który nawet kiedy szedł do biegu. Ileż mamy takich dzieci w przedszkolach, prawda? Dokładnie tak jest. Ale tym razem nie chciałabym o bieganiu i nie chciałabym się skupić na tym zdaniu, tylko na zdaniu, które mówi, że życie jest jak pudełko czekoladek. Nigdy nie wiesz, na co trafisz, mówił ten film. I zgodzę się z tym, ale to od nas zależy, co do tego pudełka włożymy. Bo to my decydujemy o tym, czy tam raczej będzie dużo narzekania, dąsów i gderania, czy jednak tam będzie zachwyt nad tym, jak zaczęły spadać liście i układać się w cudowny dywan. Czy też spojrzenie na to, jak uśmiecha się do mnie bliska mi osoba, albo na słowa, które przekazał mi przedszkolak i były dla mnie ważne, bo to jest ktoś, kto spędza ze mną dużo czasu i powiedział, że jestem najważniejszą osobą w jego życiu, albo że ja to panią bardzo lubię, to mogę schować sobie do swojej bombonierki i mieć na później, żeby móc wyciągnąć to w chwilach, kiedy na przykład będzie mi gorzej, kiedy będzie szaro-buro na świecie, albo ktoś po prostu najzwyczajniej mnie zrani. Bo to nasze małe decyzje wpływają na to, co dostajemy od życia.
I moja propozycja jest taka, żeby do tej bombonierki spakować tam dużo łaskawości, odrobinę dobroci, życzliwość dla siebie i innych i takie momenty wyjątkowe, złapane gdzieś właśnie może na jakimś spacerze, a może w trakcie picia ulubionej herbaty. I choć może to się wydawać nie do zrobienia, postaram się podzielić z Państwem sprawdzonymi metodami, które można stosować w domu i w pracy. Po drodze do pracy, ba, nawet w kolejce, stojąc w niezbyt ulubionym markecie. Bo dzisiejsze życie po prostu pędzi i nie pozwala nam przyjrzeć się uważnie temu, co jest ważne, a co jest zwykłym brokatem, jak mawiają niektórzy. I rzeczywiście tak jest. Ile tam jest lukru i czegoś, co jest takie nienaturalne, co jest nie o nas. A przecież poszukiwanie tego, co jest dobre, sprawia, że nasze dni są lepsze. Tylko jak to zrobić, skoro ewolucyjnie jesteśmy stworzeni do wypatrywania zagrożeń? Przecież kiedyś naprawdę nie można było podziwiać kwiatów, tylko rozglądać się, czy jakieś szablozębne tygrysy nie spotykają się gdzieś, żeby się na nas zaczaić. A tu przychodzę ja, Hanka Warchałowska, i mówię, poszukujmy drobnych przyjemności, skupmy się na tym, co jest ważne, malutkie. I oczywiście jestem za tym, żeby wypatrywać zagrożeń. I ta czujność, która pozwoliła nam przetrwać, to absolutnie znowu jest nam bardzo potrzebna, bo telefony odcinają naszą uważność na świat i to, co wokół, i już nie tygrysy, ale wszystko dookoła nam zagraża. Więc rzeczywiście wypatrywanie jest potrzebne i bycie czujnym w taki sposób, gdzie są zagrożenia, też jest potrzebne. Ale jeśli stanie się to sposobem na nasze życie, to raczej będzie prowadziło do lęków, a nie do radowania się z tego, co się wydarzyło. Oczywiście nie jest łatwo zmienić swoje myślenie, szczególnie jeśli przez większość swojego życia, także tego zawodowego, mieliśmy raczej tendencję do szukania dziur. Ale znowu wracam do neuroplastyczności, czyli naszego mózgu, który ciągle się rozwija. Te neurony budują między sobą połączenia i my możemy cały czas coś zrobić. Zacząć tu, gdzie jesteś. Wykorzystać to, co masz i zrobić to, co możesz, mówił Arthur Ashe. I ktoś by powiedział, no co mnie interesuje, co powiedział jakiś człowiek i to jeszcze w latach 50. w Ameryce. Ale drodzy Państwo, ten człowiek jest przykładem na to, że w sporcie, który był zdominowany całkowicie przez osoby które były innego koloru skóry, miały inną posturę ciała, bo Ash był bardzo drobnym młodzieńcem i postanowił grać w tenisa ziemnego. I rzeczywiście udało mu się, a Uniwersytet Kalifornijski przyznał mu nawet stypendium. I jako pierwszy afroamerykański tenisista uczestniczył też w Pucharze Davisa. Więc dla mnie to, żeby zacząć tu, gdzie jesteśmy, wykorzystać to, co mamy i zrobić to, co możemy, jest świetną wyjściową. Bo tak naprawdę możemy znaleźć wymówkę, ale mamy zacząć tu, gdzie jesteśmy. Być może mamy nawet realny powód. Być może w naszym życiu dzieje się teraz coś takiego, co w jakiś sposób nas zatrzymuje i zniechęca do tego, by przyjrzeć się sobie i poświęcić chwilę dla uważności. Ale życie jest tu, nie jutro, nie na przyszłych wakacjach, nie na emeryturze, tylko dokładnie w tej chwili, w której słuchacie Państwo tego podcastu. A wykorzystaj to, co masz, czyli weź głęboki wdech, zrób wydech i rozejrzyj się dookoła. Uśmiechnij się do siebie. Poszukaj gdzieś kartki. Ta kartka będzie ci potrzebna. Weź kartkę i coś do pisania. I wypisz na tej kartce wszystko, co masz. Możesz zacząć od pytania, w czym jestem dobra, w czym jestem dobry. Co umiem robić najlepiej? W książce Wszystkie dzieci są zdolne Gerhard Hüther i Uli Hauser opowiadają o tym, że talenty drzemią w każdym z nas. I tak naprawdę to od nas, pedagogów, zależy, czy wydobędziemy je na światło dzienne, czy powiemy, że plucie pestkami na odległość to nie jest żadna zdolność, mój drogi, nawet jeśli potrafisz to zrobić najdalej z wszystkich ludzi na świecie. To zadanie często jest niełatwe. Myślenie o tym, co umiem robić najlepiej, więc warto poprosić tu kogoś o pomoc. Może koleżankę, męża, dzieci, żonę, zapytać ich, w czym jestem naprawdę dobry, w czym jestem naprawdę dobra. Pamiętam, że kiedyś potrzebowałam list polecający. I co niesamowite, jak dostałam te listy, bo przyszły dwa, to czytałam je chyba po 5 razy. I uważam, że takie listy powinny być na receptę. Ludzie, którzy z nami współpracują, piszą tak naprawdę dobre rzeczy o nas. Czyli gdyby pisać co jakiś czas do bliskich takiego SMS-a, napisz, w czym jestem dobra, napisz, w czym jestem dobry, co tak naprawdę jest we mnie wyjątkowego. To jest sposób ładowania naszych baterii. To jest coś, co sprawia, że jest nam lepiej. To może być pytanie, co najbardziej we mnie lubisz. Dzieci w przedszkolu są tu wielce pomocne. Także gdyby nikt z bliskich nie chciał z Państwem pójść w to zadanie, to proponuję wykorzystać przedszkolaki na dywanie.
Na drugiej stronie tej kartki, gdzie piszesz, w czym jesteś dobry, dobra, co umiesz robić najlepiej, zastanów się, jak lubisz odpoczywać i co cię relaksuje. To niełatwe pytanie. Jak lubisz odpoczywać? Niektórzy chętnie pójdą do ogródka i zatopią się w ziemi. Kiedyś słyszałam opowieści na warsztatach, że takie kopanie w ziemi wyzwala po prostu taką naturalną potrzebę. Człowiek tam się bawi dokładnie tak sensorycznie jak nasze przedszkolaki i poznaje świat, ale ma też moc sprawczą. Że to ja decyduję o tym, czy te chwasty będą, czy ich nie będzie, czy tu będą rosły te kwiaty, czy ich nie będzie. Więc nie wchodzimy w to, w jaki sposób odpoczywasz, ale znajdź, zapisz sobie na tej kartce, co cię relaksuje, a na dole napisz, jak często sobie na to pozwalasz. Czy to jest czas, który jest po prostu wyłapywany pomiędzy milionem obowiązków, czy jest wpisany do kalendarza na stałe. Kiedyś prowadziłam warsztaty i wracałam do tej grupy i pani powiedziała mi, że codziennie, dzięki uważności, którą wprowadziła w swojej grupie przedszkolnej i w domu, o 20 zamyka kuchnię i w domu siada z herbatą. Wszyscy jej domownicy wiedzą, że to jest 15 minut, kiedy nie ma mamy i żony w domu. Zobaczcie Państwo, wydawałoby się tak niewiele, a jednak tak wiele. Jaka też ważna informacja dla wszystkich ludzi, którzy są z nami. Ja mam prawo do tego, żeby mieć czas dla siebie. To jest moja rzecz, to jest moja przestrzeń i nie pozwalam, by to mi zabierać. Oczywiście nie mówimy o skrajnych sytuacjach, kiedy wydarza się coś wyjątkowego, kiedy przychodzą do nas znajomi, teściowa. Oczywiście, ale kiedy myślę o tym, że to jest moje, to jest mój rytuał spotkania się ze spokojem, pomyślenia sobie po prostu o tym, że siedzę i piję herbatę. Nie robienie listy zakupów na następny dzień albo planowania tego, co mi się udało, a co się nie udało, tylko właśnie pobycie ze sobą w chwili ciszy. Czy odpoczynek traktujecie Państwo w kategoriach marnowania czasu? Czy, jak niektórzy uważają, jest to rodzaj lenistwa? To jest ważne, żeby jeśli myślicie w taki sposób, zrobić sobie takie zadanie domowe na najbliższy czas. Czyli wypisać na tej kartce to, co mnie relaksuje, co sprawia, że jest mi po prostu w życiu lepiej i wracać do tego z dużą regularnością. Oczywiście, jeśli ktoś miał bardzo mało tego wolnego czasu i relaksu i rzeczywiście były to tylko weekendy, to rewolucją w życiu będzie, jeśli zrobi sobie taką 20, 20:15, nie ma mnie dla nikogo. Ale wprowadzanie takich drobnych kroków, czyli to jest ta drobna przyjemność, która się pojawia. Niech to będzie co środę jakiś czas, a potem poniedziałek i piątek, a potem może poniedziałek, środa i piątek. Więc niechaj się dzieją rzeczy, które sprawiają Państwu przyjemność.
Zrób to, co możesz, mówił Asch. Czyli bez presji, że zaraz już będę mistrzem, mistrzynią, że po prostu teraz usiądę i już będę wiedział wszystko o uważności, zabiorę ją do przedszkola i podzielę się z dziećmi. Może niekoniecznie. Zrób to, co możesz. Jeśli możesz z nimi pójść na spacer i po prostu podotykacie liści, poszuracie sobie nogami albo poskrzypicie śniegiem, jeśli taki się pojawi, to to będzie ten moment. Zrobicie to, co możecie, bo nic więcej w danym momencie może się nie da. I wtedy co się dzieje? Znika napięcie. Czyli nie ma tak, że ja sobie zaplanowałam i to się nie udało. Czyli myślenie, które jest charakterystyczne dla nas, czyli to ja jestem do niczego, skoro im się nie udało, skoro 25 dzieci nie dała tego zrobić, a przecież mówili na warsztatach, że to się da, to pewnie coś jest nie tak. A gdyby tak właśnie myśleć zupełnie inaczej, czyli jeszcze nam się tego nie udało. Zrobimy coś innego, wymyślę inne zadanie, a może podzielę ich chociaż na połowę, może uda mi się zamienić z moją koleżanką, może zrobimy mniejszą grupę, a może po prostu w ogródku podejdę do dzieci, które będą chciały i to z nimi na chwilę zatrzymam się tu i teraz. I w ten sposób redukujemy złość na siebie i znika owo napięcie. Możesz też zacząć od skali szczęścia. Skala szczęścia, prosta linia od 1 do 10. Nie ma zera celowo, drodzy Państwo, ponieważ zakładamy, że na 1 to chyba każdemu z nas się udało tego szczęścia osiągnąć w życiu. I pomyśl sobie, gdzie jesteś dzisiaj. Jeśli jesteś na przykład na piątce, to pomyśl sobie, co powinno się wydarzyć, żebyś była na 6. Tylko o jeden mały krok. Czasami terapeuci mówią, jeśli to jest za wiele, to przenieś się tylko o pół, czyli 5,5 osiągnę wtedy, kiedy zjem ciepły obiad na przykład. I co jest ważne, ten jeden punkt dalej w poczuciu szczęścia znowu uruchomi w nas moc sprawczą. Oczywiście możemy na tej skali zaznaczyć, że tak naprawdę to bym chciała być na 8. Czy bym chciał być, ale to 8 to jest na kiedyś. A dziś jestem na 5 i moim zadaniem jest tylko o kawałek przesunąć się na tej skali. Kiedy na początku zaczynam to zadanie z dziećmi na dywanie, to tacy sześciolatkowie w zerówce na przykład mówią, ja to bym chciał dostać Gwiazdę Śmierci. To jest taki zestaw z Lego, z Gwiezdnych Wojen, który kosztuje około 5000. Czyli to nie o to nam chodzi w tym jeden. To jeden, to tak sobie myślę, byłoby złożenie jeszcze raz zestawu, który mam już w domu, gdybym miała odnieść się do klocków Lego.
Kiedyś, żebyście Państwo nie myśleli, że tylko dzieci w taki sposób wymyślają niemożliwe do spełnienia poczucie szczęścia, prowadziłam warsztaty dla rodziców i jedna z mam powiedziała, że ona by się przeniosła o jeden, gdyby wzięła sobie taką ciepłą wannę z pianą. Więc ja spojrzałam na zegarek i powiedziałam, o to się świetnie składa, bo za 40 minut kończymy, będzie pani mogła pojechać do domu i zrobić sobie taką wannę. A pani spojrzała na mnie i powiedziała, nie, bo my mamy tylko prysznic w domu. Także ta pani musiałaby pojechać do jakiegoś marketu budowlanego, ściągnąć osoby, które znają się na zamienieniu prysznica na wannę i tak dalej, i tak dalej. Sami Państwo wiecie. Więc to nie jest to jeden. Ja bym powiedziała, że wanną tutaj chyba byłaby dziesiątka, tak sobie myślę, gdyby ktoś był na piątce. Więc to jest ten szczyt szczęścia. Więc my tak naprawdę drobnymi krokami przesuwamy się ku temu, żeby było nam lepiej. Ale to dzięki temu, że nie stawiamy sobie zbyt wygórowanych celów, że po prostu idziemy krok po kroku i na tej swojej skali szczęścia przesuwamy się do miejsca, w którym chcemy być. I co więcej, życie może pisać takie scenariusze, że też będziemy się na tej skali cofać niestety o 1 czy 2 punkty, bo wydarzą się rzeczy, które po prostu się wydarzają w życiu. Ale my też będziemy na nie inaczej reagować i będziemy wiedzieć, czego potrzebuje nasze ciało i nasz umysł do tego, żeby znowu wrócić do względnego spokoju. Wrócę do zasobów. Często pierwsza myśl to dobra materialne, a to mam, a tego nie mam i tak dalej. A naszym największym zasobem są bliscy. To są też koleżanki i koledzy w pracy. To jest rodzina. Naszym zasobem jest wiedza, czyli to, co robicie Państwo teraz, poszerzacie swoją wiedzę. Naszym zasobem jest doświadczenie, ale też umiejętności i nasze zainteresowania. I kiedy w ten sposób myślę o swoich zasobach, to jestem kompletna. Mam naprawdę dużo. I to, że chcę się uczyć, że chcę poznawać więcej, że chcę nauczyć się więcej, to tylko sprawia, że poszerzam swoje horyzonty. Ale gdybym miała usiąść, to po prostu jest mi dobrze. I proponuję też takie zadanie, które być może pozwoli Państwu spotkać się z tym, co czujecie. Wychodząc z przedszkola, można sobie robić taką prostą skalę, czyli między +2 a -2 oceniam, jaki to był dzień w pracy. Jeśli udało nam się zrobić ciekawe eksperymenty, dzieci doświadczały, albo zrobiliśmy pracę plastyczną i nawet wszystkim się udało, to być może to jest +2. A być może ktoś mnie zdenerwował, przyszło jakieś pismo i tak dalej, może to jest +1, może nawet 0. Ale jeśli ja wychodzę z pracy I codziennie myślę -2, -2, -2, -1. To znaczy, że tam jest coś do zmiany. Być może potrzebuję porozmawiać z moją koleżanką, może z dyrekcją, może naprawdę potrzebuję wsparcia osoby, która zmieni moje spojrzenie na to, co się dzieje w pracy. Tak samo można sobie skalować na końcu dnia ten dzień, jaki był, między +2 i -2. I też pamiętajmy o tym, że mamy specjalistów, są psycholodzy, są psychiatrzy i oni czekają na nas w sytuacji, kiedy to -2 jest naszą dominującą liczbą, tak? Kiedy my nie dopatrujemy się drobiazgów, które sprawiają, że jest lepiej. Więc myślenie o tym, kto może mi dać wsparcie w trudniejszym momencie, taki rodzaj koła ratunkowego, to bym powiedziała kolejny element tej naszej bombonierkowej układanki. Bo jeśli ja w tej bombonierce mam najlepszą przyjaciółkę i jak będzie mi źle, to wiem, że mogę do niej zadzwonić. Być może dopiero po 17, ale to wtedy mogę do niej zadzwonić. To już mam ten złapany moment, który pozwoli mi przetrwać trudniejszą chwilę. Co jest ważne, rytuały są dla nas niczym spokojne wyspy. Niewątpliwie życie dzisiaj jest szalejącym oceanem. I my na tych naszych niewielkich łódeczkach, od razu mi się przypomina pan Maluśkiewicz i jego skorupka, pływamy i pływamy. Ale to te rytuały pozwalają nam dotrzeć do spokojnej wyspy i sprawić, że jest nam lepiej. Więc może by tak zacząć dzień od pachnącego kubka kawy albo herbaty, a może od otwarcia okna i wzięcia 3 głębokich wdechów. Przyjrzenia się temu, jak zmienia się to, co za oknem na moim osiedlu wygląda. Być może nadchodzi jesień, a może właśnie budzi się wiosna, kiedy słuchacie Państwo tego podcastu. To się po prostu dzieje, czy tego chcemy, czy nie. Więc naprawdę czasami niewiele nam trzeba, żeby zacząć dobrze. I taka myśl przy piciu herbaty. Czy wiesz, skąd ona pochodzi? Ta herbata, jaką drogę przebyła, żeby trafić do twojego kubka? Ile ludzi musiało się napracować, żeby była dokładnie w tym miejscu i ogrzewała twoje dłonie. Więc to jest ważne. Nawet myślenie, często robię to z dziećmi w przedszkolu, kiedy mamy jabłka na drugie śniadanie albo jakieś inne egzotyczne bardziej, może nawet owoce i opowiadamy sobie, ile ludzi spotkały na drodze te owoce, a że może byli panowie marynarze, a może przyleciały samolotem. Dzieci mają bardzo różne historie, ale taka myśl od nasionka, ile troski dali jej inni ludzie, żebym ja mógł wziąć łyk dobrej herbaty czy dobrej kawy.
Taka myśl, która przychodzi mi do głowy z rytuałem, który jest nietrudny, ale wymaga od nas pracy, to kawałek drogi na piechotę. Czyli jeśli dojeżdżam do pracy autobusem, tramwajem czy samochodem, to wysiadam kawałek wcześniej. Może nie zawsze, bo pewnie zdarzą się takie dni, że po prostu jesteśmy na ostatnią chwilę. Ale jeśli mogę sobie dać to, żeby przejść nawet inną drogą, podejść do swojego przedszkola z drugiej strony, zaobserwować, jak ono wygląda z zupełnie innej perspektywy. Albo na przykład podróż samochodem, ale bez włączonego radia. Czyli nie słucham tego, nie bodźcuję się jeszcze bardziej tym wszystkim, co się dzieje w radio, tylko jestem tu i teraz. Oczywiście zmieniają się światła, znaki, przechodnie się pojawiają na ulicach, ale to jest dużo łatwiejsze do ogarnięcia niż to wszystko, co się dzieje na drodze i jeszcze w radioodbiorniku. A w przedszkolu, bo powiedziałam, że będzie też o rytuałach w przedszkolu. Na przykład pierwsza wspólna łyżka zupy. I nie zachęcam do tego, żeby wspólnie jeść, bo to już potem się nie udaje i mam to przećwiczone wielokrotnie. Ale ten moment, kiedy wszyscy czekają i pierwszą łyżkę wkładamy razem. Tam nie ma nawet 3-4. Tam jest po prostu zwykłe czekanie. Dzieci widzą, obserwują się nawzajem. I ten pierwszy moment. Być może to nie jest ich ulubiona zupa, ale proszę mi wierzyć, że dla tej pierwszej wspólnej łyżki trafia do brzucha ciepła zupa nawet dla tych, którzy jej nie lubią. Na przykład siedzimy na dywanie i poszukujemy w sali koloru. Na chwilę widzimy, że jest w nich za dużo, że w ich życiu też było za dużo bodźców, weekendowych wypraw. Być może wydarzyły się rzeczy, o których nie mamy pojęcia w domu i w dzieciach jest za dużo. Więc takie siadanie na dywanie i poszukiwanie koloru, czyli poszukajmy rzeczy w kolorze czerwonym. Rozglądamy się i szukamy. I tylko tyle. Znajduję, nie nazywam, nie dotykam. To nie przy tym ćwiczeniu, tylko po prostu zawieszam wzrok. I tu już znajduję ukojenie w tym, że po prostu coś trwa dłużej, że zostało zatrzymane. Na przykład oddech drzewa, który będzie oddechem na stojąco. Dzieci mają wyciągnięte ręce w górę, biorą wdech i na wydechu rozszerzają ręce jak koronę i po prostu upuszczają powietrze. Może być też tak, że wezmą oddech niczym pszczoła, czyli bzzz.
Im dłużej nam się uda bzyczeć, tym lepiej. Ta pszczoła nawet nie musi zostać przez Państwa wypowiadana. Możecie po prostu pokazać dzieciom obrazek pszczoły i one już wiedzą, nawet w trakcie zabawy, że po prostu na chwilę bierzemy 3, 4, wcześniej sobie to omawiamy z grupą, oddechy pszczoły. Być może wszyscy tego potrzebowali, bo tak właśnie ocenił nauczyciel czy nauczycielka. To upuszczenie napięcia pozwala też dzieciom, które tak samo jak my doświadczają tej gonitwy i myśli, i pospieszania ciągłego. I to zmniejsza napięcie, a tym samym nie myślę o tym, że ja nie zdążam, że coś robię nie tak, tylko po prostu jestem tu i teraz pszczołą albo drzewem. Więc taka moja propozycja, że gdyby z tej listy miliona rzeczy do zrobienia, zrobić sobie takie 3 cele na dzień i ani jednego więcej. Takie 3 cele do wypełnienia. Być może jeden z nich przejdzie na drugi dzień, ale on nie będzie czwartym na nowej liście, tylko znowu pierwszym z 3. I co się wtedy dzieje? Wtedy nagle okazuje się, że asertywnie potrafię powiedzieć: nie dam rady, bo już mam tyle celów na ten dzień, że po prostu wiem, znam swoje możliwości. Albo na przykład odpowiadam koleżance: potrzebuję spędzić chwilę z rodziną, potrzebuję pójść do ogródka, bo dzisiaj jest mój dzień, kiedy pracuję sobie w ogrodzie. I to jest ważne, bo kiedy nie mamy umiaru, to ta obfitość niestety przeradza się w obfitość zadań, które odbierają nam spokój i niestety odbierają nam radość. Więc takie drobne przyjemności, które kosztują niewiele, a czasami nawet są zupełnie bezpłatne, jak szuranie liśćmi w parku czy chodzenie po skrzypiącym śniegu, to nawet kiedy idziemy wyrzucić śmieci i stawiamy stopy w sposób uważny, że ja po prostu idę po tym chodniku, który jest moim chodnikiem przydomowym. Kiedy przypominam sobie, bo być może nawet nie mogę tego zrobić, ale przypominam sobie, jak w dzieciństwie zakładałam sobie na uszy kolczyki z czereśni. Chcę Państwu powiedzieć, że dla mnie to jest takie wspomnienie, które od razu wzbudza we mnie uśmiech i ja znowu mam tam kilka lat. Jestem w ogrodzie mojej babci. Albo malinowe naparstki na wszystkie palce i zjadanie ich w taki sposób właśnie, skubiąc z każdego palca. I można powiedzieć, ależ to jest zabawa, to jest po prostu dziecinada. Oczywiście, że tak, bo jak powiedział Stuart Brown, brak zabawy należy traktować jak niedożywienie i jest to zagrożenie dla zdrowia ciała i umysłu. Więc myślmy o tym, żeby zaprojektować tak życie naszym przedszkolakom, by tej zabawy było jak najwięcej, by spotkań sensorycznych było jak najwięcej. Ale myślmy też o tym, żeby tej zabawy w życiu naszym było jak najwięcej i żebyśmy to my potrafili dostrzegać drobne przyjemności każdego dnia. Dziękuję bardzo.